Witajcie kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Strzelca. Dzisiaj mamy, kochani, czytanie w obszarze prywatnym. Relacje, związki, miłość. Zobaczmy, zacznijmy sobie od kart Tarota. Zobaczmy, jakie energie. Tasowałam nam przed nagraniem i jest As buław. I tak czuję tutaj, czy dasz się zainspirować, Strzelcu? Czy dasz się zainspirować? To jest pierwszy temat, który czuję. Strzelec, pamiętaj, że jest to na około miesiąc od momentu, kiedy oglądasz. Zobaczcie, i zaczynamy od Asa Mieczy, czyli znowu. Czy dasz się zainspirować, tylko tutaj intelektualnie bardziej. Mamy później Króla Kielichów. Dużo się może dziać, ale będzie trzeba zachować tutaj dystans do tego, emocjonalny na pewno. Aha, dużo zmian, proszę bardzo. Dużo ważnych zmian. Może ty poczujesz potrzebę zmiany, bo przyjdzie do ciebie jakaś myśl, jakiś pomysł, jakaś inspiracja właśnie i poczujesz potrzebę, żeby wprowadzić jakąś zmianę. W jakim obszarze? Zobaczcie, mamy obszar rodziny, mamy obszar też zarabiania, mamy obszar tego, gdzie mieszkamy, bo dla mnie 10 pentakli to jest karta rodziny, domu, tu gdzie zapuszczamy korzenie, prawda? I tutaj mamy jeszcze 7 kielichów, bardzo dużo tych kart nam wypadło. Mamy pazia buław i mamy rycerza mieczy. 2, 4, 6, 7. Zobaczcie, może siódemka coś znaczy dla Ciebie, może ma jakieś znaczenie. Mamy 7 kart i tu też mamy 7 kielichów. Dobrze, zobaczmy sobie, jakie runy dla Strzelca. Pamiętaj, że jest to na około miesiąc od momentu, kiedy oglądasz w sprawach prywatnych. Strzelec, dobrze. Ale <laughs> powiem Wam, na grubo idziemy. Fechu i jeszcze Turizas do tego, czyli nie dość, że nowy początek z potężnym przytupem, to jeszcze do tego Turizas, czyli jeżeli tu jakieś były przeszkody, jakieś problemy, to ja mam takie poczucie, że Ty masz taką moc, siłę, sprawczość w sobie w tym czasie i taką Siłę też przebicia, może ktoś cię tu wspiera jeszcze w tym wszystkim, że oj strzelcu, idziesz jak burza w tym czasie do przodu. Uważaj tylko, żeby nie być jak tsunami, żeby innych po drodze, prawda, nie pokrzywdzić gdzieś w tej podróży, w tej drodze, w tym szaleństwie, tu chciałabym powiedzieć. To jest, kochani, potężna energia, potężna moc. Jeżeli wcześniej coś w miejscu stało, nie szło, no to ja czuję, że teraz tu rusza wszystko z kopyta. Bardzo rusza. Jakieś kwestie też w rodzinie będą poruszane. Ale uważaj, bo mam takie poczucie, że ty oczekujesz, że wszystko będzie pięknie, a tu ktoś może przyjść do ciebie z jakimiś pretensjami, z jakimiś, wiesz, żalami na przykład, albo ktoś będzie miał kompletnie inne pomysły niż ty masz. Ty idziesz z jakimś fajnym pomysłem tutaj, żeby zaprezentować, a tu ktoś wyskakuje i mówi, ale wymyślasz głupoty, weź, co ty tutaj w ogóle. Także tak, czuję, żeby ci powiedzieć, obniż troszkę oczekiwania na temat reakcji tej osoby, bo jak zareaguje fajnie, no to radość, a jak zareaguje mniej fajnie, no to powiesz, aha, czyli jednak jest tu jakiś foszek, prawda? Ale wiadomo, że o wszystkim warto porozmawiać i wtedy można sobie ustalić jakiś wspólny front działania, prawda, dalszego. Dobra, metody i sposoby. A to muszę powiedzieć, kochani, bo aż trudno się oprzeć. Zobaczcie, fechu, cink, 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 słuchajcie, tu pieniążki lecą, 10 pentakli koło fortuny. Kochani, teraz tylko kwestia wyboru, gdzie chcesz wygrać główną wygraną. Zobacz, masz 7 kielichów obok. Więc strzelec powinien popędzić czym prędzej i puścić jakiś sobie los, kupić jakiś, nie wiem, tam totolotek czy inna zdrapka. Co tam jeszcze można sobie spróbować, bo ja czuję, że tu można coś wygrać, jakieś pieniążki w tym czasie. Ale oczywiście możesz też wygrać inne rzeczy. Spróbuj gdzieś w jakimś konkursie wziąć udział, czy jakaś praca cię konkretna interesuje, bo czuję, że tu szczęście uśmiecha się do strzelca w tym czasie. I możesz w tym czasie podjąć się działań, do których poczujesz inspirację. Oczywiście może teraz nie wiesz w tym momencie, ale wtedy będziesz już czuć, zaczniesz coś robić i to poprowadzi ciebie do zakończenia jakichś problemów, które wcześniej były u ciebie, czy trudności, czyli jeżeli były jakieś opory, to czujesz, że radzisz sobie z tym zdecydowanie.
Bardzo szybko. Dobra, zobaczmy metody i sposoby, tak? Dobrze, mamy Królową Pentakli, czyli na pewno zadbaj, zatroszcz się o ciało fizyczne swoje, o swoje najbliższe otoczenie, może o relacje, aha, dokładnie o to, żeby w relacjach twoich było fajnie, przyjemnie i miło. Może trzeba coś wyjaśnić, może o czymś pogadać, bo tutaj widać, że ktoś coś chciałby wyjaśnić z tobą. I 8 pentakli. No będzie trzeba popracować nad tą dobrą atmosferą, dlatego że tu ktoś coś chce wyjaśnić. Może ty i pędzi do ciebie, zobacz. Napędzony, prawda, siłą ego tu leci, żeby coś powiedzieć strzelcowi. Może to ty tak będziesz pędzić do kogoś. Zobaczmy wyzwania i przeciwności ewentualne. Czy są jakieś dla strzelca w tym czasie? Aha. Na pewno wyzwaniem będzie niewiedza i nieświadomość tego, co się ma wydarzyć. Tak, co jeszcze? Czy coś jeszcze? Aha. 10 buław. Niesiesz jakiś ciężar. Coś ci leży na sercu. Albo masz x ilości jakichś zadań do wykonania. Może masz pracę trudną, albo coś innego, co ci ciąży od dłuższego czasu. Może to dotyczy twojej rodziny, jakichś rzeczy związanych z twoją rodziną. Czyżby wyzwaniem w tym czasie było dla ciebie dokończenie tego, dopięcie tego na ostatni guzik? No może to nie jest takie łatwe. To, co jest ciężkie, to, co jest tu trudne, co dłuższy czas było trudne. Czy pójście za głosem serca dla ciebie jest jakimś wyzwaniem? Jeśli tak, no to w tym czasie widać, że nadal tak jest. Dla kogoś słoneczniki będą mieć jakieś wymowne znaczenie, tak poczułam. Co jest ukryte? Karta Świat, Królowa Mieczy, Król Pentakli, 9 pentakli i 5 kielichów. Dużo ludzi jest wokół ciebie w tym czasie, zresztą ja czuję, że zawsze wokół ciebie jest dużo ludzi. Lubisz się otaczać ludźmi, prawda? I lubisz, żeby było przyjemnie. A tu nie zawsze jest przyjemnie, bo ludzie, jak to ludzie, prawda? Są różni. Są osoby, które nie lubią, żeby było przyjemnie. Lubią, żeby się coś działo, żeby było z pazurem, prawda?
W każdym razie, jeżeli masz jakieś tutaj na przykład kwestie, wiesz, finansowe problemy na przykład, to ja czuję, że to szybko może być rozwiązane. Na przykład przez tą wygraną, zobacz tutaj, ale może wygrasz konkurs na jakieś stanowisko, na jakieś zlecenie na przykład i też pieniążki wstaną, powiedziałam, zobaczcie, wpadną. I będzie jakaś praca tutaj i będzie cię to cieszyć. No zobacz, jest Królowa Pentakli, czyli możliwa poprawa. Tu jest w ogóle Król Pentakli, 9 Pentakli, więc jeśli chodzi o finansowe kwestie, to tutaj czuję bardzo, bardzo dużą możliwość poprawy, ale oczywiście, że tu zadziałać trzeba samemu. Coś trzeba zrobić, żeby te pieniążki jakoś do siebie zaprosić, prawda? Natomiast, no właśnie, jest jeszcze kwestia tego, że ktoś się trzyma bardzo kurczowo bycia singlem, ale jednocześnie jest smutny, jest samotny, jest stęskniony. Może ktoś niekoniecznie jest singlem romantycznie, może jesteś w związku, w relacji, w małżeństwie, ale masz samotność ogromną w sobie, bo tak naprawdę może ta relacja nie daje ci tego, co relacja dać powinna, żeby się czuć jak u siebie, jak w domu, prawda? I <clears throat> no właśnie, z jakiegoś powodu te osoby czują, że muszą tu dalej być, tkwić. Zobacz, co jest dalej. To jest dalej, to jest następna karta. No, zobacz, zobacz, co jest dalej. Kiedy pozwolisz sobie na ten krok zostawienia za sobą tego, co przestało ci służyć i co musi już runąć, zobacz, co przychodzi. 6 kielichów, as kielichów, wow. Nowa możliwość, nowa osoba, bratnia dusza, miłość. Prawdziwa, głęboka. Zobaczcie, osoba, która pasuje do ciebie energetycznie. Król buław się pokazuje. <clears throat> A ty tu siedzisz jak ta królowa buław, zobacz, z tym ciężarem na sercu. A tam siedzi ten król buław i ty tu marzysz o nim, on tam marzy o tobie, ale jak się macie spotkać? Skoro nawet nie wyruszacie w tą podróż, żeby się spotkać. Bo żeby wyruszyć tą podróż, to trzeba najpierw podjąć decyzję. Zostawiam to, co przestało służyć, wyruszam w nową podróż. Tu decyzja jest potrzebna. I oczywiście, że jeżeli podejmiesz taką decyzję zakończenia jakiejś relacji, może romantycznej, a może po prostu znajomości jakiejś, to się znajdą tacy, co będą ci chcieli powiedzieć, co myślą na ten temat i nie będzie to miłe. Ale to jest jak taki test od wszechświata. Czy zrobisz to, co czujesz w głębi serca, że jest dla ciebie ważne? Czy pozwolisz się zatrzymać przez tych niezadowolonych, Z powodu tej zmiany, którą wprowadzasz. Tak naprawdę nieraz się zastanawiam, co innych ludzi obchodzi to, z kim my jesteśmy w relacji, czy jakie budujemy związki. To jest dla mnie po prostu aż kosmicznie nie do zrozumienia. Dlaczego tak często ludzie spoza relacji związku wtrącają się, wtykają swoje nosy i wyrażają swoje opinie na temat czegoś tak intymnego jak relacja, szczególnie jeśli to jest relacja romantyczna, prawda? Bo co innego, jeżeli taki strzelec czy taki ktoś inny idzie i pyta, co myślisz o tym, jak to tu widzisz, jak to postrzegasz. Ale jeżeli taki ktoś nie pyta tych innych, to czemu i po co oni te opinie swoje wyrażają? Prawda? Zastanawialiście się kiedyś, kochani, nad tym, jak to jest, że wszyscy mają tak strasznie dużo do powiedzenia na temat innych związków, relacji, a swoje związki bardzo często mają, och, przynajmniej powiedzieć ładnie, trudne, niepoukładane, niezadbane, ale wtrącają się, prawda, w relacje innych, wiedzą, jak uzdrowić te inne relacje, tych innych, prawda, a swoje relacje mają w stanie opłakanym. Jak to jest właśnie, że tak bardzo potrafimy innym podpowiadać, a sami jak ten szewc, prawda, co bez butów chodzi. A gdyby tak zacząć brać pod uwagę te rady, co innym dajemy dla siebie. Przecież to mądrość jest, jakby nie było, prawda? W każdym razie, kochani, tutaj ja czuję przetasowania i to mocne w relacjach, związkach, prywatnych kwestiach, zarówno na płaszczyźnie romantycznej, jak i po prostu rodzinnej, w grupie jakiejś. Bo to nie musi być twoja rodzina z krwi, to może być twoja rodzina wybrana przez ciebie, czyli ta grupa przyjaciół, ludzi, z którymi codziennie się spotykasz, rozmawiasz, wymieniasz, prawda? Wcale nie musisz tu być smutnym strzelcem. Możesz znaleźć swoją bratnią duszę, bratnie duszę i grupę nawet takich osób i rozwijać tą grupę i pięknie nad tym pracować. Tylko żeby to się wydarzyło, no musisz wyruszyć, musisz się odważyć. Och, karneol, uwielbiam ten minerał, on tu nawet wszędzie jest, słuchajcie, wokół. Oj tak, dodaje siły, dodaje mocy, pomaga właśnie overcome fears, czyli pokonać lęki, strachy, dodaje pewności siebie, daje, zobaczcie, tej właśnie inspiracji do tego, żeby zadziałać, prawda? I też dodaje kreatywności, więc ja bardzo polecam. Och, nie wyobrażam sobie życia bez karneolu. Słuchajcie, a jestem ziemskim bykiem ze słońca, ale mam dosyć dużo ognia w kosmogramie, I uwielbiam tą energię. Na spodzie jeszcze jest wunio, zobaczcie, czyli możliwa naprawdę fantastyczna, ach, wezmę Wam jeszcze, bo taka piękna energia, fantastyczna relacja, fantastyczna grupa też, w której świetnie się bawisz, czujesz, prawda? No ogólnie świętowanie, szczęście, spełnienie, pozwolisz sobie na to. O, zobaczcie, 38 się pojawiło, a tu 88. To jest magiczna wibracja. Coś magicznego jest to możliwe. Pozwolisz sobie na to. Tyle, kochani, dzisiaj. Ja nie czuję, żeby to kontynuować, bo czuję, że wszystko już przeszło. Pamiętamy, puszczamy tutaj lotka, to lotka, czy inną zdrapkę kupujemy, prawda? Startujemy w konkursach, staramy się o jakieś pozycje, stanowiska, które są tam wymarzone, bo tu jest możliwość zdobycia naprawdę wysokiej wygranej. Czyli jeżeli pragniesz, marzysz, zadziałaj. Jeżeli marzy ci się jakaś osoba, bo to dla ciebie jest niezwykła wygrana, też zadziałaj, też sobie pozwól, przestań czekać, idź i zrób to. Powiedz, wyraź swoje uczucia, bądź odważnym strzelcem. Dobra, mini wybierz kartę na koniec, możesz tu zapytać o osobę, sytuację, wydarzenie. Mamy 1, 2, 3. Jedyneczka. Jedyneczka. Dla strzelców. <clears throat> Tu jest jakby brak synchronizacji czy synchroniczności. Coś nie jest kompatybilne tutaj z tobą, coś albo ktoś. Odpowiedź na twoje pytanie jest nie. Może to nie czas, nie miejsce? Dwójka. Tutaj mamy tak. Tu jest coś tu szczęśliwego do ciebie idzie. Może pozwól sobie na małą przerwę i wyrusz na jakąś małą wycieczkę, bo czuję, że na takiej jakiejś wycieczce, wyjeździe, wyjściu możesz kogoś fajnego poznać. Odpowiedź na twoje pytanie jest tak. I 3. Tutaj mamy nie. <clears throat> Tu jest coś ku końcowi, kochani. Coś się rozlatuje, rozpada, to już nie ma nadziei na to, żeby to mogło być tak, jakie było. Właściwie to jest taki tutaj końcowy wysiłek, żeby podopinać pewne rzeczy. Zobaczcie, to już wszystko jest jakby w zamrożeniu. Odpowiedź na twoje pytanie to jest nie. Tyle, kochani, dzisiaj. Życzę nam wszystkim spełnienia i życzę nam, żebyśmy potrafili jak najlepiej wykorzystać energię tego czasu. Pozdrawiam, kochani, i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.